Otwórz oczy. Na podcastowe roraty zaprasza ks. Robert Bielawski.
Od pewnego momentu mojego kapłaństwa bardzo lubię tę Ewangelię. Rodowód w czasach Jezusa był pewnym dowodem potwierdzającym bycie członkiem rodziny. Rodziny, która w całej swojej historii nie była tylko dobra, piękna, kolorowa, ale w przeszłości posiadała błędy i grzechy. Tak jest z tym drzewem genealogicznym Jezusa. Są tam osoby, które popełniły grzech kazirodztwa, jest morderca, prostytutka, walczący bracia. Jezus ich nie przekreśla, nie wypiera się ich, ponieważ oni tworzą Jego rodzinę. W swoich domach mamy różne osoby. Jedne żyją, inne już nie. Jedne nas poraniły i to na całe życie, drugie ukazały piękno tego życia. To jest nasza rodzina. To jest to, co tworzy nas jako osoby. Dlatego warto spojrzeć na swój rodowód i docenić to wszystko, co jest pięknem i dobrem. Nie wypierać się nikogo, lecz mieć świadomość, że Bóg stwarza nas dobrymi, ale pewne nasze wybory burzą to piękno. Mamy sobie pomagać. Czasami, a nawet często będzie to modlitwa i to ludzkie, normalne wsparcie. Nic na siłę, bo Bóg szanuje wolność każdego człowieka. Mordercy, alkoholika, kłamcy, ale pokazuje, gdzie tkwi błąd, gdzie jest grzech, nazywa rzeczy po imieniu, nie unika trudnych rozmów i nie pozwala krzywdzić nikogo, szczególnie tych najmniejszych. Spójrz na siebie. Jesteś taką, a nie inną osobą, bo masz w swojej historii życia konkretnych ludzi, którzy tworzą twoją rodzinę. I miej świadomość, że gdyby kogokolwiek z nich wyciąć z twojego życia, to albo by cię nie było, albo twoje życie potoczyłoby się całkowicie inaczej.
Wyzwanie.
Stwórz swoje drzewo genealogiczne do czwartego pokolenia wstecz i wypisz po dwie dobre cechy każdej z osób i podziękuj za nie Panu Bogu. Błogosławionego czwartku, z Bogiem, do usłyszenia.